Jest Rafał Trzaskowski, poseł Platformy Obywatelskiej i były wiceminister spraw zagranicznych, co akurat no, ma pewien związek z Syrią, panie, panie pośle.
Dzień dobry.
Czy to oznacza ten atak amerykański, jakąś zmianę polityki amerykańskiej w, na Bliskim Wschodzie? Czy to jest, nie wiem, początek jakiejś poważniejszej operacji?
No widać, że Donald Trump przede wszystkim chciał pokazać, że jest pryncypialny, również to, że jest gotów się angażować w tym regionie świata. Natomiast ja mogę powiedzieć tyle, jeżeli ktoś używa broni biologicznej i chemicznej, mówię tu chemicznej bardziej w stosunku do dzieci, no to musi się liczyć z tym, że, że świat na to odpowie.
Rozumiem tylko, że dotychczas uważaliśmy, że ta, Trump raczej nie będzie się angażował w, tak, w tego rodzaju konflikty. I co w tym?
No tak, no bo on zresztą takie, takie sygnały wysyłał. Natomiast no myśmy się też trochę spodziewali tego, że Donald Trump, jak już zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych, no to będzie się zachowywał w inny sposób niż ten Donald Trump z kampanii wyborczej, dlatego że i zachowuje się, zachowuje się inaczej.
I zachowuje się inaczej.
Bywa czasem bardziej pragmatyczny, tutaj w tej określonej sytuacji no bywa bardziej pryncypialny. No i dobrze, bo, bo wydaje mi się, że, że świat Zachodu musi wysłać taki sygnał, że no nie będzie przyzwolenia na to, żeby w dwudziestym pierwszym wieku stosować broń chemiczną.
Wróćmy do polskiej polityki. O ósmej trzydzieści narada polityków Platformy. O czym będziecie rozmawiali?
No, szykujemy się do, do wotum, do całej debaty. Wszyscy musimy być wcześniej, żebyśmy na pewno byli na głosowaniu, bo dzisiaj ważny dzień.
W partii Mobilizacja?
No oczywiście, ja myślę, że chyba w całym Sejmie jest mobilizacja, nie tylko w Platformie Obywatelskiej, ale również w innych partiach i opozycyjnych, no i jak mniemam w samej partii rządzącej.
No tak, ale oni mają dość bezpieczną przewagę, więc mogą sobie pozwolić na jakby mniejsze, mniejszą spinkę.
No myślę, że, że, że wszyscy będą na sali, bo trudno mi sobie wyobrazić, żeby w takim momencie ktoś z partii rządzącej nie był na sali. Myślę, że to by się spotkało z bardzo surowymi reperkusjami.
Panie pośle, lista zarzutów Platformy wobec PiSu jest długa i nie...
Jest.
Tak, tak, wiem, wiem, wiem. Wszystko robią źle, to jest oczywiste, natomiast
Nie wszystko, ale, ale <laughs> większość rzeczy robią, robią źle.
nie wszystko robią. A co robią dobrze, przepraszam?
Chyba co, no można, można znaleźć na przykład w mojej byłej działce w cyfryzacji takie rzeczy, za które można było rząd pochwalić, ale rzeczywiście tych, tych takich aspektów pozytywnych jest niestety mało.
To proszę mi powiedzieć taki najważniejszy wasz zarzut pański wobec PiSu.
Ja mogę powiedzieć o tym, co przelało, tak, ja mogę powiedzieć, co przelało moją czarę goryczy i na pewno było to ten spektakl, który nam Prawo i Sprawiedliwość zafundowało dwa tygodnie temu w Brukseli.
Co przelało?
I to nie chodzi tylko o to, że to było wycelowane w Donalda Tuska, tylko chodzi o to, że cały kapitał polityczny w polityce zagranicznej i europejskiej został zmarnowany na, na taką grę, która była z góry skazana na porażkę. Bo wiadomo było, że Donald Tusk zostanie wybrany na to stanowisko. Wiadomo było, że zgłaszanie kandydata, który nie ma żadnych szans cztery dni przed...
Niech się pan nie gniewa, ale to jest...
Tak.
Pan mówi, że nie ma sensu tak robić, jeśli się wiem, że się przegra.
Mhm.
Platforma składa wniosek o wotum nieufności, chociaż wie, że przegra.
No tak, ale tylko sytuacja jest zupełnie inna, dlatego że w Unii Europejskiej, jeżeli się próbuje cztery dni przed szczytem zgłosić kandydata z sufitu, no to wiadomo, że się traci kompletnie wiarygodność i powagę.
Niech się pan nie gniewa, ale pan mówi kandydat z sufitu o Jacku Saryuszu-Wolskim?
Natomiast tak, tak.
Człowieku, który był pańskim politycznym ojcem.
Owszem. I tym bardziej nad tym ubolewam, że dał się wkręcić w tak niepoważną historię, dlatego że jeżeli ktoś chce zgłosić kandydata, no to wiadomo, że musi to być premier, człowiek, który cieszy się zaufaniem szefów rządów i państw. Niech pan nie kręci głową, bo mimo że to nie jest wymóg formalny, to nie ma takiej opcji.
Nie, chodzi mi o coś, chodzi mi o coś innego, o to, że tak pan lekko e, e, w te, teraz no, przechodzi do takiego zdecydowanego ataku na Seri- Saryusz-Wolskiego.
I ale to nie jest atak. Nie, panie, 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 panie redaktorze, nie słucha pan. To nie jest atak personalny wymierzony w Saryusz-Wolskiego, tylko jest atak w politykę, tylko to jest atak w politykę, gdzie wkręca się poważnego człowieka w rzecz, która jest kompletnie niepoważna, bo gdyby trzy miesiące Prawo i Sprawiedliwość zabiegało o tę kandydaturę, to przynajmniej można było to było uznać za coś, co ma jakikolwiek wymiar poważny.
Nie czuje się pan jako ojcobójca?
Natomiast to skazało ten rząd na to, że jest odbierany jako rząd kompletnie nieprzewidywalny i niepoważny. To jest najgorsze, co może być w polityce zagranicznej. I proszę tego nie porównywać do wotum, no bo to jest całkowicie naturalne, że w krajach...
Chodzi mi tylko o pewien mechanizm. Pan powiedział, że składają wniosek skazany na porażkę, to jest złe. Wy też składacie wniosek skazany na porażkę, ale to jest dobre.
Nie, ale panie, ale to jest, ale w polityce ja wiem, że chce pan robić taką paralelę, ale ona kompletnie nie jest paralelą logiczną ani racjonalną, dlatego że w polityce zagranicznej, jeżeli ktoś idzie na ścianę, jeżeli ktoś chce stawiać weto, mimo że to jest niemożliwe, bo głosowanie było większością kwalifikowaną, no to wybiera sobie rzeczy najważniejsze, typu budżet, polityka klimatyczna.
Pańskim zdaniem.
Tam powinien y, swój, swój kapitał polityczny, swojego kapitału politycznego Prawo i Sprawiedliwość używać. I dla mnie, tylko dokończę dlaczego.
Mhm.
Dla mnie w momencie, kiedy w polityce europejskiej emocje przesłaniają komuś rację stanu, no bo zgodzimy się, że to była decyzja czysto podyktowana emocjami, bo nawet Czesi, Słowacy, Węgrzy mówili, że, że lepiej mieć Donalda Tuska na tym stanowisku, kiedy decydują się losy Europy, niż kogoś na przykład z południa, czy socjalistę, przy całym szacunku dla socjalistów.
Kropka.
I dla mnie to było ważne. Znaczy, jeżeli ktoś emocjami się powoduje, trudno go traktować poważnie.
W takim...
Kropka.
<laughs> Dobrze, proszę mi powiedzieć, dlaczego Grzegorz Schetyna jest kandydatem Platformy, a nie na przykład Ewa Kopacz?
No bo my jesteśmy poważną partią polityczną i przewodniczący bierze odpowiedzialność.
Ewa Kopacz byłaby niepoważnym kandydatem, tak?
Nie, w poważnej partii politycznej przewodniczący, szef partii bierze odpowiedzialność za partię. Przecież skąd się bierze ta dysfunkcjonalność państwa Prawa i Sprawiedliwość? Że decyzję podejmuje ktoś, kto nie bierze za to żadnej odpowiedzialności. Że w Unii Europejskiej negocjuje pani premier, a decyzję podejmuje Jarosław Kaczyński.
Ja pana pytam o kandydaturę waszą, a pan mówi o PiSie.
Mówię. Ale ja mówię, Grzegorz Schetyna jest szefem naszej partii i w poważnej partii nie daje się kogoś z tabletu, nie daje się kandydata innego, nie daje się kandydata, z, kandydata, który nie jest przewodniczącym, tylko się bierze odpowiedzialność.
Pytam o Platformę, pan mówi o PiS, to może spróbuję inaczej. Zapytam o PiS, wtedy pan odpowie o Platformie.
Proszę bardzo. Ale nie, no przyzna pan, że to jest naturalne. Znaczy, myślę sobie, że gdyby pan, gdyby była kandydatura kogokolwiek innego, to wszyscy dziennikarze mówiliby, dlaczego przewodniczący nie bierze odpowiedzialności, tylko wysuwa kogoś innego, prawda?
Ja tylko pytam.
Całkowicie naturalne.
Co takiego ma, co takiego ma w sobie Grzegorz Schetyna? Witold Bańka wczoraj w studiu, pan minister sportu powiedział, że ma druga młodość, trzecie zęby.
wilka Schetyny?
Nie wiem, ja nie, ja nie, nie lubię tego typu porównań. Wiem jedno, że to jest twardy gracz i jest potrzebny na twarde, trudne czasy.
Nie, to
Natomiast nie będę się bawił w porównania zęby czy, czy, czy tego typu rzeczy, bo po co?
kto, kto zagłosuje za waszym wotum nieufności? Jak pan przewiduje?
Ja mam nadzieję, że cała opozycja, ubolewam, że nie Kukiz, no bo słyszeliśmy jego wypowiedzi, bo tutaj cała opozycja powinna być zjednoczona w tym, żeby pokazać tę żółtą kartkę rządzącym.
No tak, ale wyście postawili całą opozycję pod ścianą. Nie rozmawialiście z nimi, tylko mówicie, chcecie, to musicie poprzeć nas.
No ale dlaczego pod ścianą? Przecież były rozmowy, były rozmowy, spotkały się prezydia klubu Platformy Obywatelskiej z klubu Nowoczesnej.
Nie. Przed zgłoszeniem wniosku o wotum nieufności nie było żadnych rozmów, a w każdym razie politycy Nowoczesnej tak twierdzą.
Ale panie redaktorze, ale wiadomo było, ale znaczy wiadomo było, stawiamy wniosek, wiadomo było, każdy, kto zna yy, Grzegorza Schetynę, wiedział, że on będzie kandydatem, bo to jest poważna partia, w której lider się nie chowa za kogoś innego. Więc ja, to znaczy ja nie rozumiem tego postawienia pod ścianę. Wiadomo było, zgłaszamy wniosek, jasne było, że będzie Grzegorz Schetyna, no i potem doszło do normalnych rozmów.
Nie potraktowaliście Nowoczesnej i P S L u siłą?
Nie. Były normalne rozmowy, partnerskie rozmowy i z Nowoczesną, i z P S L-em, a takie głosy, no nie wiem, zdziwienia, że to był Grzegorz Schetyna, ja tego nie rozumiem, no przecież to było jasne. Od samego początku.
Szef, szef klubu Platformy wypo-, no, wypowiada wojnę prezydentowi. Mówi, dajemy słowo, daję słowo, że postawimy Dudę i Szydło przed Trybunałem Stanu.
No, za łamanie konstytucji są konsekwencje.
Postawicie prezydenta i panią premier przed Trybunałem Stanu. Dajecie słowo, tak?
Łamią konstytucję, za to są konsekwencje i koniec, kropka.
To jak chcecie, jak, nie, jak, jak, <laughs> jak chcecie prowadzić politykę, jeśli na dzień dobry mówicie prezydentowi, mm, że wojna między nami, koniec.
Lubi pan, jak się stawia szybko kropkę, stawiam kropkę. No ale jak można inaczej prowadzić politykę? Jeżeli, jeżeli pan prezydent nie ma szacunku dla konstytucji, to co możemy innego powiedzieć? Ja mówię dokładnie to samo. Wszystkich tych, którzy łamią konstytucję, postawimy przed Trybunałem Stanu. No to jest sprawa absolutnie oczywista. Ja rozumiem, że teraz pan prezydent się trochę obudził. I dobrze, i dobrze, że się obudził i że co prawda trochę późno widzi te wszystkie wpadki i błędy ministra Macierewicza, lepiej późno niż wcale. Mam nadzieję, że prezydent wybije się na pewną autonomię. No i to na pewno będzie z korzyścią dla państwa. Natomiast za to, jak łamał konstytucję, no musi niestety być rozliczony.
Bardzo panu Bardzo panu serdecznie dziękuję za rozmowę.
Albo stety.
Kłaniam się nisko.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia państwu.